Uwaga! Dzisiejszy vlog będzie dłuższy niż pozostałe. Na pewno się znudzisz. Ale obiecuję, że kolejne vlogi będą już krótsze. Miłego oglądania. Siemano, ja znowu jestem na treningu, jak widać. Nie, to nie jest ten sam trening co ostatnio, mam po prostu te same ciuchy. Bardzo chętnie poodpowiadam na pytanka, ale, ale najpierw, <clears throat> najpierw ława. Jak bardzo od jeden do dziesięciu? Pytasz mnie o samopoczucie, czy o to, jak jestem przystojny? Uwaga, bardzo, uwaga, bardzo poważne pytanie, bo jest tu napisane. Jak oceniasz swoją aktualną pozycję i życiowe sukcesy? Czy uważasz, że się rozwijasz, czy cofasz względem tego, co miałeś w przeszłości? Zmian wymagają wyjścia ze strefy komfortu. Pytanie z serii trudne. Zastanów się, zanim odpowiesz. Siła z tobą. Dobra, to ja się zastanowię troszeczkę, żeby tak nie odpowiedzieć z marszu. W ogóle nagrywam sobie tutaj dwa materiały, bo jeden materiał nagrywam na kanał DamianoGothic. Tutaj robię sobie na tym kanale na łapie film z treningu. Okej, trochę się zastanowiłem, jak oceniam swoją aktualną pozycję i życiowe sukcesy. Wiesz co? Zacznijmy od sukcesów. Ja naprawdę uważam, że dużo dokonałem, bo byłem przez pewien czas bardzo mocno znany na YouTubie z takich gotikowych twórczości, jak remiksy, rapy, gothic rapy. Przecież ja to wymyśliłem, dopiero później powstał Kistru i te wszystkie inne kanały. Też ta twórczość taka mózgotrzepowa, no nie, nie ze wszystkiego jestem dumny, ale jednak była to jakaś rozpoznawalna cząstka mnie i dużo ludzi to podziwiało. Później te streamy. Parę osób nazwało mnie, że to fenomenem było, że ja przy takiej małej oglądalności jak dwadzieścia do trzydziestu osób miałem zarobki rzędu kilku tysięcy. Więc to jest naprawdę coś, czego nie da się tak łatwo osiągnąć, nie każdy to osiąga. Nawet sam obserwowałem czasami to ludzie, na przykład mając po tysiąc widzów na streamie i po sto tysięcy subów, to oni mieli no takie donaty na przykład jak ja, albo trochę większe, więc pod tym kątem sukces. Też jeżeli chodzi o moją formę, no to też uważam, że zrobiłem ponadprzeciętną sylwetkę. Trenowałem ludzi przez rok czasu i chociaż teraz z tym kończę, no to jednak uważam, że to jednak uważam, że to jest pewien sukces, że spróbowałem, udało mi się to zrobić, prowadziłem też działalność, więc to są pewnego rodzaju sukcesy. Też kiedyś wyszedłem z jednej sekty, ale to, to na inny materiał temat. Uważam, że dużo osiągnąłem, jednak nie wszystko widać, nie wszystkie skutki tego y, osiągnięcia czegoś lub profity widać teraz, bo życie jest dynamiczne i życie się ciągle zmienia. Jednego razu ktoś wybuduje dom cały albo sobie w ogóle willę wybuduje, a za dwa lata może już to wszystko stracić, może nawet do więzienia trafić, wszystko jest możliwe. Życie nie jest takie stabilne, jak się wydaje, jak człowiek planuje. Życie jest często... Życie jest bardzo często takie, że coś sobie zaplanujesz, a za chwilę Wszystko wywraca się totalnie do góry nogami albo gorzej, więc trzeba być po prostu na to gotowy i akceptować los, jaki jest i cały czas robić to, co możesz i tyle. I nic więcej nie możesz zrobić. Jak oceniasz swoją aktualną pozycję? Moja aktualna pozycja jest taka, że no co, no mieszkam z mamą. W tej chwili mama przebywa w innym mieście i mieszkam tak naprawdę sam, ale na ogół można powiedzieć, że mieszkam z mamą, więc każdy może mnie nazwać teraz mamin synkiem i że jestem niedojrzały i nie jestem dorosły. Trudno, no muszę ponieść tego konsekwencje, że ktoś tak powie. Przez pewien czas mieszkałem sam, jakieś pięć lat wynajmowałem i stwierdziłem, że nie chcę, nie chcę tego. Po prostu dopóki masz taką możliwość przy tańszych wydatkach i kosztach żyć, no to dlaczego masz tego nie skorzystać, nie? Za chwilę też będę bezrobotny, więc będę mógł się całkowicie skupić na YouTubie, no ale niestety mój status aktualnie spadnie na bezrobotnego, więc no tak naprawdę moja pozycja aktualna może się dla wielu ludzi teraz wydawać słaba, jednak to, co mam w głowie, to mam w głowie i nic tego raczej nie zmieni. I ostatnia część tego pytania. Czy uważasz, że się rozwijasz, czy cofasz względem tego, co miałeś w przeszłości? Ja bardzo często miałem w życiu tak, że szedłem jakąś drogą, już dobre miałem po prostu efekty, już byłem dalej i dalej w tej hierarchii czy coś, a potem bardzo często sam wątpiłem w to, co robię i stwierdzałem, że nie, to jednak nie jest to. I musiałem to zakończyć. Więc bardzo wiele razy w życiu miałem tak, że coś mi się wydawało dobre, ale potem jednak musiałem zamknąć ten temat, musiałem to zakończyć, bo stwierdzałem nagle, że to jest jednak bez sensu. Wiesz, względem tego, że coś osiągnąłem, a potem się z tego wycofałem, to można powiedzieć, że nic nie osiągnąłem, że się nie rozwinąłem, ale to nieprawda. Wszystko jest doświadczeniem, wszystko w życiu, co robisz, zostawia w twojej głowie jakiś ślad i później jesteś sumą tych wszystkich śladów, tych wszystkich doświadczeń. Dziękuję za bardzo fajne pytanie. Mam nadzieję, że odpowiedziałem Ci tutaj na wszystko, a jak nie, to, to możesz jeszcze coś napisać, to, to doprecyzuję, jak będziesz chciał. A dobra, jeszcze jedna rzecz. Z cofaniem się względem tego, co miałem w przeszłości, jasne, można siebie porównywać nawet do samego siebie i na przykład, jeżeli taka głupia rzecz, porównam sobie, że kiedyś na przykład zarabiałem z samych streamów trzy tysiące złotych, a dzisiaj nie, no to co, to prosty wniosek, Damiano, jesteś gorszy. Ale to nie do końca tak jest, bo jest pełno czynników, pełno różnych sytuacji, że nie można tego wszystkiego tak wrzucać do jednego wora i patrzeć tak zero-jedynkowo, no bo nie jesteśmy komputerami.
Teraz mamy, powiedzmy, startową kategorię mieliśmy sto pięć kilo, to tak naprawdę sto pięć kilo to
Zgadnijcie, od czego to jest. Takiego mam tutaj pieska fajnego. Bardzo miły piesiu. Patrzcie. Cześć, Ksynka. Jaki piesiuncio. Dobra, starczy. Dobra, było długie pytanie, długa odpowiedź, teraz coś krótkiego. Jaki jest twój stosunek do osób o kolorze skóry nie białym, ani nie żółtym? No ja nie lubię niebieskich ludzi, oni są tacy...
I oni są kosmitami, więc czemu mam ich lubić? E? Dobra, następne pytanie. Hmm? Świetny format, takie filmy rób. Pytanie, co możesz mi powiedzieć o Diego? Zły Maciek mi dał komentarz, o kurwa, to jest fame dojebany. Mm. Co mogę ci powiedzieć o Diego? Diego ma ogromne zakola, prawie takie jak moje. A tak w ogóle Diego to wybredny zasraniec, który zwisa z drzew w dżungli. Ciekawe, czy ktoś wie z jakiego to kanału na YouTubie. Dobra, robimy sobie podciąganie. No i dziesięć wyszło. Jak to jest, że czy byś się podciągał, kurde, pół roku czy rok, to dojdziesz do tych dziesięciu ruchów i bardzo ciężko jest to przebić. To samo ma mój kolega Brzoza. Okolice dziesięciu ruchów. Nie dwudziestu, nie trzydziestu. Okolice, kurwa, dziesięciu ruchów, czyli jesteś w stanie zrobić może dziesięć, może dziewięć, może dwanaście, ale nigdy, kurwa, dwudziestu, nigdy, kurwa, dwudziestu pięciu. Jak to jest, nie? Napiszcie na komentarzach, czy macie na to jakąś teorię. Cześć, witam was serdecznie. Jestem ponownie, jestem po treningu góry i po rozciąganiu nóg. Ludzie, powiem wam, rozciąganie to jest, kurde, taki rarytas. Rolowanie i rozciąganie. Teraz fajne uczucie, że sobie tak idziesz i tak mięciutko, nic, nogi nie bolą. Są takie te nogi mięciutkie, takie kurcze, no, no nie wiem jak wam to opisać, ale nogi są takie mięciutkie jak z waty normalnie. A jakie mam widoczki. Ale widoczki. Jak coś umiecie o fotografii albo znacie się na tym, to dajcie znać, bo... No i to by było tyle. Najdłuższy odcinek, jaki zrobiłem jak na razie.
Nam rozwiać się wasze pytanka, bo na Armii W K, na Facebooku i na społeczności wrzuciliśmy post i taki formacik podjebany od Nitra, czyli pytania bez unikania odpowiedzi.
Ale mam dzisiaj fazę na treningi, no. Spędziłem się, rozpędziłem się i nie mogę przestać.
Ja w sumie wsiadam na serię główną, zaczynam od...
Łapska.
I tak.
No siema, nagrywam jeszcze taki krótki filmik tutaj. Co to znaczy wsadzić kanapeczkę do Mikołaja?
Już pierwszego dnia toż to przywiało moje jaja. Ktoś mi wsadził kanapeczkę do Mikołaja.
Okej, wiem, że to pytanie nie jest ogólnie z tych filmów, ale wziąłem je sobie z zupełnie innego filmu, więc y, czym jest to legendarne wsadzenie kanapeczki do Mikołaja? Wsadzić kanapeczkę do Mikołaja to jest oczywiście nic innego jak dostajesz czekoladowego Mikołaja na święta Bożego Narodzenia w Wigilię. Już się cieszysz, że zjesz sobie tego Mikołaja, a okazuje się, że dawno temu, bo bodajże z rok temu, ktoś wsadził tam kanapeczkę z masłem, szynką i sałatą. No i tak zamknął to wszystko, że nawet nie widać, że ta kanapeczka tam jest. No i zgadnij, co po roku czasu stało się z tą kanapeczką. Smacznego. Miłej śmierci.